Półki w księgarniach uginają się od bestsellerów. Każdy ma jakąś swoją ulubioną pozycję, ulubiony gatunek. A jakie są ulubione książki gwiazd, z którymi miałam okazję porozmawiać? Sprawdźcie. Książki.
Książki. Co książki?
Temat rzeka. Czy czytam?
Temat rzeka. Czytam, dużo czytam.
Dużo. Co przeczytałem ostatnio i zrobiło na mnie wrażenie?
Duchowe życie zwierząt przeczytałem.
Uuu, co to?
E, świat zwierząt, którego nie widzimy. Rozmawiamy troszeczkę o, jego, o ich instynkcie, czy właśnie jego braku. E, różnych, różnych takich fajnych rzeczy, które nie, których nie wiemy, na przykład o wiewiórkach.
Moja ulubiona książka e, mojego ulubionego pisarza Mario Puzo, e, Głupcy umierają. E, po prostu obyczajowa książka, która przedstawia, e, jak może się potoczyć życie, kiedy z nim igramy.
Dobrze, to jest książka taką, którą bym bardzo serdecznie polecił, to jest Jan Guillou Zło. Mówiłem już o tym w poprzednim nagraniu, ale się nie nagrało, nie wiadomo dlaczego, kurczę blade. E, książka ta opowiada o latach pięćdziesiątych w Szwecji, o tym, co się działo w szkolnictwie w Szwecji, o tym, że ruchy narodowościowe, ruchy nacjonalistyczne były wszechobecne. Hitleryzm jeszcze gdzieś tam pozostał w umysłach tych niektórych Szwedów, którzy, jak wiadomo, mieli tam troszkę, troszkę romansowali z takimi dziwnymi partiami i ugrupowaniami.
Słuchaj, a czy ty e, e, jesteś fanem Harry'ego Pottera?
Jestem wielkim...
A przeczytałeś wszystkie tomy?
Nie, nie przeczytałem wszystkich, przeczytałem te pierwsze.
Nie? Te, no, to musisz nadgonić.
Kamień filozoficzny. Znaczy przeczytałem e, te pierwsze i ostatnią, która nie została zekranizowana, e, czyli scenariusz.
A, a.
Zaklęte, przeklęte dziecko. Tak, to, ale...
Tak, tak. A ty nawet podobny jesteś do Harry'ego Pottera, jakby ci...
No i my jestem tak samo zdolny, słuchaj.
Ja umiesz czarować?
Umiem. Zaczarowałem kilka osób nieźle.
Kilka, kilkaset tysięcy nawet bym powiedziała.
A, dobre, dobre. Tego nie wymyśliłem.
Dobre. A czarodziej, no.